Cześć wszystkim. W dzisiejszym filmie przynoszę wam niewiarygodną i niepokojącą relację. Poznamy Azariah Caldwell, doświadczonego pastora, który przeżył doświadczenie z pogranicza śmierci podczas zwykłej przejażdżki rowerem. Ale to, co zobaczył po drugiej stronie, głęboko was poruszy. Został wyrwany z ciała i przeniesiony do apokaliptycznej wizji własnego zniszczonego miasta, gdzie Antychryst już kroczył wśród ludzi, oferując fałszywy pokój w zamian za znak zniewalający duszę. To doświadczenie nie było tylko ostrzeżeniem, to był pilny apel do całej ludzkości o czymś, co może się wydarzyć już w 2025 roku. Więc już łap lajka, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnych podobnych treści, włącz dzwoneczek, by otrzymywać wszystkie powiadomienia i napisz w komentarzach, z którego miasta oglądasz ten film. Teraz weź głęboki oddech i przygotuj się na intensywną i objawiającą duchową podróż. Była to zwyczajna sobota w Omaha, kiedy obudziłem się przed wschodem słońca. Ciszę w domu przerywał jedynie delikatny dźwięk dzwonka czajnika w kuchni. Sara już przygotowywała moją ulubioną kawę. Założyłem swoją kurtkę rowerową i poczułem intensywny, drzewny aromat kawy, obserwując, jak pierwsze poranne światło przenika przez okna. W niemal 20 latach posługi te samotne chwile na dwóch kółkach stały się moim świętym rytuałem, czasem na modlitwę, refleksję i proszenie Boga o wskazówki do niedzielnego kazania. Caleb Ward, mój brat w wierze, wysłał wiadomość z prośbą o modlitwę za kongregację, a ja odpowiedziałem prostym amen, zanim zapiąłem mój kask. Ulica była spokojna. Wiatr niósł ze sobą przeszywającą świeżość, która sprawiała, że moje płuca rozszerzały się w geście wdzięczności. Jadąc na rowerze recytowałem wersety w milczeniu, a delikatne brzęczenie opon o asfalt służyło jako rytm dla mojego wewnętrznego uwielbienia. Wszystko wydawało się zgrane. Moja wiara, moja misja, mój spokój. Ale coś subtelnie innego unosiło się w powietrzu, jakby samo stworzenie oddychało zapowiedzią zmiany. Gdy nabierałem prędkości, zjeżdżając po obsadzonej drzewami ulicy, ostry dyskomfort zaczął osiadać mi na piersi, jakby coś ciężkiego usiadło na niej. Próbowałem to zignorować, przypisując ucisk zimnemu porannemu oddechowi, ale wkrótce poczułem zawroty głowy, a wzrok drżał jak zniekształcone odbicie w potłuczonym lustrze. Jeszcze tylko minuta, pomyślałem, zmuszając nogi do pedałowania. Ale wtedy mój oddech stał się zadyszany, każdy wdech zdawał się rozdzierać moje płuca. Świat wokół mnie zaczął się kręcić. Drzewa wydłużały się w długie, pionowe paski, podczas gdy ziemia znikała spod moich kół.
Moje ręce zacisnęły kierownicę z taką siłą, że węzły moich palców stały się białe. Próbowałem krzyczeć, ale żaden dźwięk nie wydobył się. Wiatr, który do tej pory był moim łagodnym towarzyszem, zamienił się w odległy ryk. Zanim zdążyłem pojąć, co się dzieje, wszystko zgasło. Dźwięk ucichł, ból ustąpił, a świat pogrążył się w absolutnej ciszy. Kiedy moje zmysły powróciły, nie było bólu ani ciężaru. Nie czułem swojego ciała, tylko unoszącą się świadomość, jakby była zrobiona z eterycznego światła. Spojrzałem w dół i zobaczyłem moje ciało leżące na krawężniku, nieruchome i blade. Kask ześlizgnął się z głowy, odsłaniając moje siwiejące włosy przylegające do wilgotnego czoła. Przez chwilę ogarnął mnie panika. To było jak oglądanie samego siebie z zewnątrz, bez żadnej kontroli. Lecz wkrótce dziwna spokojność ogarnęła mnie. Nie było już ani zimna, ani ciepła, tylko głęboka cisza, przerywana jedynie odległym echem mojego własnego oddechu, który teraz wydawał się pochodzić z innego świata. Gdy moja świadomość oddalała się, krajobraz fizyczny zaczął się rozmywać. Kolory stapiały się w rozmazane światło białe i złote. Nie było ani przestrzeni, ani czasu. Tylko uczucie ruchu, jakby ktoś ciągnął mnie przez tunel pamięci i intencji. Wtedy zdałem sobie sprawę, że nie jestem sam. Wokół mnie była obecność, niewidoczna, ale niezaprzeczalna w swojej autorytecie i współczuciu. Cichy, niemal bezsłowny głos przemówił do mojego ducha nie słowami, ale pewnością. Nie lękaj się, istnieje coś większego poza tym światem. Zanim zdążyłem odpowiedzieć, poczułem trzask, jak zamknięcie książki, i zostałem porwany w kierunku czegoś zupełnie innego, pozostawiając za sobą jakiekolwiek ślady miejsca, w którym byłem. Kiedy światło zniknęło, mój wzrok wyostrzył się, ukazując scenę, którą natychmiast rozpoznałem jako Omaha, ale przemienioną w coś nierozpoznawalnego. Znane wieżowce zostały zredukowane do szkieletów ze stali i betonu, a ich rozbite okna odbijały niebo o żarzącej się pomarańczy, jakby samo niebo płonęło. Kiedyś ruchliwe ulice teraz leżały cicho, pod grubą warstwą kurzu i gruzów. Śmiertelna cisza unosiła się w powietrzu. Cisza, która sprawiała, że serce bolało od ciężaru, aż nagle ostry krzyk przeniknął tę ciszę. Wraz z innymi jękami bólu i paniki, ten przenikliwy dźwięk zdawał się dochodzić ze wszystkich stron naraz, odbijając się echem między zniszczonymi budynkami. Idąc między gruzami, moje kroki były lekkie, jakbym unosił się nad ziemią. Dostrzegłem sceny niewyobrażalnego rozpaczy. Jeden mężczyzna na kolanach gorączkowo kopał pod przewróconym samochodem, próbując uratować rodzinę, która utknęła.
Kobieta trzymała dziecko pokryte kurzem, z szeroko otwartymi, pustymi oczami, płacząc o pomoc, która nie nadchodziła. Nawet w obliczu tak ogromnej dewastacji, jeden szczegół przeszył mnie lodowatym strachem. Żołnierze w mundurach maszerowali w uporządkowanej formacji, nie przeciwko zewnętrznemu wrogowi, lecz u boku obcych oddziałów, których emblemat nie potrafiłem rozszyfrować. Ci, którym zawsze ufałem, by chronili moją społeczność, teraz wydawali się być współwinni jej zniszczenia. Zdrada nie była jedynie polityczna, była duchowa. Na każdej twarzy, którą mijam, żywych czy martwych, było coś, co przekraczało fizyczny horror, echo nieodwracalnej utraty, wypalonej nadziei. To tam, pośród ruin i cierpienia, zrozumiałem, że świadczyłem o czymś znacznie większym niż klęska żywiołowa czy atak militarny. Widziałem mroczne odbicie narodu, który oddalił się od źródła życia i celu. W miarę jak moje eteryczne kroki nadal przemierzały te opustoszałe ulice, świat fizyczny zaczął się rozpływać przed moimi oczami. Nasycone kolory i umierające dźwięki ustąpiły miejsca tak głębokiej ciszy, że każde uderzenie mojego serca brzmiało jak grzmot w próżni. W mgnieniu oka beton i stal zostały zastąpione przez niematerialny krajobraz, rozległe pole energii, gdzie świetliste formy i nieokreślone cienie toczyły ciche bitwy. Nie było tam metalowych broni. Ataki były zadawane przez czyste, ale profanowe intencje, niczym ostrza światła i fale ciemności. Widziałem duchy migoczące w odcieniach złota, próbujące chronić dusze uwięzione w ruinach poniżej, podczas gdy mroczne postaci skręcały się w gniewie, próbując pożreć każdy fragment nadziei. Jeden głos, niesłyszalny dźwiękiem, lecz rezonujący znaczeniem, ogłosił, że to pole było prawdziwym polem bitwy o los ludzkości. Każde ludzkie działanie, każdy wybór wiary lub odrzucenia karmił te niewidzialne siły. Fizyczna dewastacja, której byłem świadkiem, była jedynie zewnętrzną manifestacją o wiele starszej i głębszej wojny. W samym środku tego duchowego tornada dostrzegłem, jak każda twarz pełna bólu na ulicach odzwierciedla kawałek tego konfliktu. Rodziny rozdarte przez wątpliwości, społeczności rozbite przez strach oraz przywódcy skorumpowani pogoń za władzą. To nie była tylko apokalipsa z betonu. To był gorzki żniwo duchowego zbioru zaniedbanego przez lata. Następnie, jakby porwany niewidzialnym nurtem, zostałem poprowadzony w kierunku obecności, która emanowała najwyższą władzą, nie spokojem, którego się spodziewałem, lecz energią przesyconą mrocznym magnetyzmem, gotową odebrać to, co pozostało z wrażliwych serc.
Podczas gdy duchowa energia kipiała wokół mnie, jedna postać wyróżniła się w mgle światła i cienia. Pojawił się, idąc powoli i pewnymi krokami, ubrany w nienaganny garnitur, z symetrycznie atrakcyjną twarzą, lecz z blaskiem w oczach, który mroził duszę. Gdy jego stopy dotknęły niewidzialnej ziemi tego pola, zgiełk ustał, jakby cały konflikt oddawał cześć jego obecności. Przedstawił się bez słów. Jego władza była odbierana bezpośrednio przez mojego ducha. Był to Marcus Crow, człowiek, którego charyzma wykraczała poza fizyczność, sprawiając, że nawet najciemniejsze siły wahały się. Przyciągnął mnie bliżej i mogłem poczuć jego obietnicę pokoju i porządku, tnącą niczym ostra klinga w chaosie dookoła. Następnie dostrzegłem, co oferował. Świecącą pieczęć, małą niczym niewidoczny tatuaż, przeznaczoną do pojawienia się na czole lub dłoni tych, którzy ją zaakceptują. Obietnica towarzyszyła symbolowi. Gwarantowany dostęp do żywności, schronienia, bezpieczeństwa i stabilności w świecie w ruinie. Jego słowa nie musiały być wypowiedziane. Czułem kuszenie każdej możliwości, którą przed sobą otwierał. Jednak była cena. Ta marka służyła jako pieczęć całkowitej uległości, niewidzialna bariera izolująca nosiciela od wszelkich uczuć, które mogłyby kwestionować jego władzę. Widzę, jak twarze kiedyś pełne życia stawały się puste i mechaniczne po przyjęciu tego znaku. Ci, którzy odmawiali, byli wytykani i odsuwani, traktowani jak przeszkody dla nowego porządku, lecz zachowywali coś cennego, iskrę nienaruszonej ludzkości. Gdy Markus wyciągał dłoń w zapraszającym geście, całą moją istotę przeszedł dreszcz. Duchowy świat ucichł w napięciu. Każda siła oczekiwała mojej reakcji, jakby moje tak lub nie miało decydować o losach wykraczających poza mnie samego. I w tym momencie zrozumiałem, że nie stoję przed zwykłym liderem, politycznym czy wojskowym, lecz przed kimś, kto reprezentował coś znacznie większego i bardziej przerażającego. Antychrysta w ludzkiej postaci, oferujący fałszywą utopię w zamian za moją esencję. Oferta unosiła się przede mną niczym przepaść przebrana za schronienie. Akceptacja oznaczała gwarancję przetrwania, jedzenie, schronienie i pokój wśród całkowitej destrukcji. Ale gdy moje oczy spoglądały na tych, którzy już ją przyjęli, widziałem w ich spojrzeniach lodowatą rezygnację, brak woli, który przerażał bardziej niż jakakolwiek bomba. Odmowa zaś oznaczała natychmiastową izolację, bycie oznaczonym jako wróg, pariasem w świecie, który już nikogo nie oszczędzał.
Mimo to, patrząc na roztrzaskaną duszę otaczających mnie ludzi, matek płaczących za pogrzebanymi dziećmi, dzieci, które zapomniały już jak płakać, mężczyzn i kobiety pochłoniętych strachem, zrozumiałem, że prawdziwym niewolnictwem nie była śmierć fizyczna, lecz utrata samej istoty. Moje serce biło z pilnością tego momentu. Przypomniałem sobie ciche słowa, które kiedyś usłyszałem. Nie lękaj się. W środku tego duchowego tornada w moim wnętrzu zagnieździło się krystaliczne przekonanie. Wybór ten był czymś więcej niż osobistym. Miał wieczne konsekwencje dla całej ludzkości. Z mocnym oddechem odrzuciłem magnetyczną obecność Marcusa Crow. Jego wyraz twarzy zmienił się w subtelny, zimny uśmiech, jakby przewidując moją odpowiedź. Siły wokół zadrżały, cienie poruszyły się, światła zadrżały, ale poczułem, jak wewnętrzny płomień płonie mocniej, karmiony wiarą i oporem. I wtedy zostałem ponownie porwany przez ten sam niewidzialny impuls, który przywiódł mnie tutaj, pozostawiając za sobą to duchowe pole bitwy, pieczęć błyszczącą, która nigdy nie pojawiła się na mojej skórze. Nagle zostałem gwałtownie wyrzucony z powrotem do mojego ciała z siłą wichury. Moje oczy otworzyły się na szare niebo Omaha, a przytłaczający ciężar na piersi powrócił w nagłym uderzeniu. Sara klęczała obok mnie, łzy spływały po jej twarzy, gdy trzymała moją drżącą rękę. Czułem metaliczny smak krwi w ustach, drobne skaleczenie na wardze, gdzie uderzyłem w kierownicę, lecz nie było innych poważnych obrażeń. Szeptała moje imię między szlochami, podczas gdy ja próbowałem zebrać oddech. Każdy wdech był bolesnym przypomnieniem granicy, którą przekroczyłem. Kaleb przybiegł kilka sekund później, wołając o pomoc i sprawdzając moje oznaki życia zbiegłymi rękami wolontariusza paramedyka. Ledwo mogłem mówić, moje ciało wciąż drżało, lecz umysł był klarowny jak nigdy dotąd. Gdy ratownicy umieszczali mnie w ambulansie, poczułem pilność, by podzielić się tym, co musiałem opowiedzieć. To nie była tylko opowieść o przetrwaniu. To było świadectwo większej prawdy, prorocza wiadomość o wyborach przekraczających czas. Wiedziałem, że moje posługstwo już nigdy nie będzie takie samo. Tej nocy, w domu, gorączkowo zapisałem każdy szczegół, który pamiętałem. Obrazy, dźwięki, przytłaczającą obecność Marcusa Crow oraz duchowe pole bitwy, które rozegrało się przede mną. W moim sercu zrodziło się niezłomne zobowiązanie. Używać mojego głosu, aby przygotować serca na to, co ma nadejść.
Rok 2025 nie jest tylko datą w kalendarzu. To rozdroże, w którym każdy z nas musi zdecydować między iluzją bezpieczeństwa oferowaną przez świat, a wieczną wolnością, która płynie z wyboru Boga. Ta opowieść nie jest tylko moja, to wezwanie do wszystkich, którzy ją usłyszą. Jeśli spodobało Ci się to piękne, duchowe świadectwo, zostaw lajka, napisz komentarz ze swoimi wrażeniami, zasubskrybuj kanał i nie zapomnij włączyć dzwoneczka, aby oglądać każdy nowy film i pomóc nam rozprzestrzeniać tę wiadomość do jak największej liczby osób. Do następnego razu.